Siemka wszystkim. Gdzieś w polu Dolny Śląsk. Marcin M B S. No, ogólnie można powiedzieć oczyszczalnia ścieków.
Można.
No, oczyszczalnia ścieków. Patrzcie. A to podobno się nazywa Srajludek. Pampuń siedzi na zyrtce i klocka stawia. Dobre, nie? Hmm. Patrzcie. I stawia na serio. <laughs>
Andrzej, bo ci YouTube za... zablokuje.
O, tu nawet już klocek jeden, klocek leży jeden, już zrobił. Dobre, nie? To tako ciekawostka z terenu na wesoło. Z Dolnego Śląska. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
A my lecimy dalej w teren. Ha, zarypiaszcze to było. Trzymajcie się i do zaś, siemka.